Pani Przewodnicząca, Panie Premierze. Ambitne i bardzo konkretne założenia prezydencji to ważne, bo przed nami kolejny trudny rok, trudniejszy od tego, który minął. Wojna w Europie się nie kończy, trzeba pilnować jedności wokół wsparcia dla Ukrainy i tego finansowego, militarnego, ale również uchodźczego, tego uchodźczego wojennego dla krajów, które przyjęły Ukraińców, w tym między innymi Polska, która oprócz dowodów sympatii nie otrzymała ani jednego euro. Przypominam, przez Polskę przeszło miliony Ukraińców, którzy są u nas bezpieczni i zaopiekowani. To trudny, trudniejszy rok, dlatego że pakiet Fit for fifty five jest ciągle procedowany bez jakiejś większej refleksji, a przypomnijmy, że kryzys energetyczny wybuchł jeszcze przed wojną. Sami sobie zgotowaliśmy ten los. Jednocześnie zamrożona dyrektywa, która będzie musiała być weryfikowana przez prezydencję, o opodatkowaniu energii z węgla i z gazu, gdzie są wzrosty o trzysta do pięciuset procent. Dużej odwagi trzeba będzie, żeby opowiedzieć o tym Europejczykom. I wreszcie to trudny rok, bo wstrząśnięty skandalami korupcyjnymi w Parlamencie Europejskim.
Thank you.
Parlament Europejski jest słaby i dziwi mnie odwaga pani przewodniczącej socjalistów, która ośmiela się pouczać jakikolwiek kraj. Proszę, żeby załatwiła sprawę w swoim obozie politycznym. Bardzo dziękuję.
Thank you, Miz Zalewska.